Witamy bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym fantastycznym dniu. Jeszcze się upewnię, dobra, nagrywa, znaczy nagrywa, jest włączony. Jeszcze przeziębiony, <coughs> niestety, no ale co zrobimy? Chciałem sprawdzić, czy przysłonę odsłoniłem, bo zawsze o tym zapominam. I lecimy. Wczoraj była Sylwia. <clears throat> Ja się kurowałem przez te dni. E, trochę nam tutaj nadziubała gałązek. Jak widać, kupeczka się zmniejszyła. Ja postaram się dzisiaj to przenieść tam za tą część, e, tą reprezentatywną, nazwijmy to, ponieważ będziemy szykować sobie już działeczkę, żeby była ładna i piękna i żeby cieszyła nasze oczy. Zobaczcie, co zrobiła Zuma i Majka przez te dni. Z pewnością tutaj często Sylwia była pieskami. Tam w oddali już się zapewne zaplątały o coś. Trochę nadziubała tych gałązek, trzeba przyznać. Ciekawe, czy sekator dał radę, czy weworem robiła, czy, czy sekatorem. <coughs> Sprawdzałem, jeszcze nie ma żadnych, żadnego kiełkowania, jeżeli chodzi o nasze sadzonki. Tunel, jak widać, jest, ma się dobrze, nic mu nie jest. E, tutaj jakieś grządki nowe podochodziły, widzę też znowu jakieś eksperymenty, tym razem gałązki są luzem. No tak się bawimy, tak e, nowe rzeczy testujemy. Dobrze, dobrze, bardzo mnie to cieszy, bo zobaczymy, co, co będzie się sprawdzało najlepiej. Tak, Zuma i Majeczka. Także co, gdzieś tutaj robię miejsce, powstanie tutaj gdzieś drewutnia i tu będziemy sobie trzymać opał. Jeszcze e, się zastanawiam, bo wystawione mamy te bele teraz bodajże za sześćset czy siedemset złotych i nie ma większego zainteresowania, tam parę osób było, coś tam sobie wybrali i tyle, więc, y, więc Sylwia tu zaproponowała, żeby je wszystkie po prostu pomierzyć, opisać i to, to wtedy miałoby chyba większy sens niż tak próba sprzedaży w całości, ale to też już tak sobie na spokojnie, może gdzieś tutaj sobie tą drewutnię zrobimy, czy po prostu konstrukcję jakoś z tych bel sklecimy. No i to jako dach będzie folia, po prostu będzie przykryta, to będzie za tą siatką tutaj tą, tą leśną i tą cieniującą, więc tak tego nie będzie widać. Będzie estetycznie fajnie, przyjemnie dla oka i, i funkcjonalnie całkiem. To z tych aktualizacji takich <coughs> tak na prędce. Jeszcze kolejną aktualizacją jest to, że, że sprzedaję swój motocykl. Nie wiem, czy widać, widać? Widać, no. Także jakby ktoś był zainteresowany, to, to zapraszam serdecznie. Jest na OLX-ie, jak i na, na fejsie. Na pewno znajdziecie. Zresztą na, puściłem chyba nawet posta, czy Sylwia puściła na, na naszym YouTube'owym kanale, także, Eee, no i tyle, no biorę się. Kurczę, chciałbym to ustawić na kamerze, żeby było do pokazania, bo myślę, że będzie fajnie, mm, fajne ujęcie. Ale trochę nam tu kropi, może ten drugi ten telefon wezmę do nagrywania, jest dużo mniej warty. Jeszcze go ewentualnie czymś przykryję. Nie chciałbym po prostu tego zniszczyć, bo pierwszy raz w życiu mamy taki drogi telefon, więc skoro jest, sprawdza się, to, to trzeba dbać. E, więc coś tutaj, o tak swoją drogą, zobaczcie, to jest krater, e, jak Sylwia wbiła, nie? <laughs> E, także co, biorę się. E, jakąś tutaj, myślę, konstrukcję to sobie sklecimy razem, a ja to po prostu na razie poprzenoszę i, i, i tyle na ten moment. E, trochę zabawy nas czeka, później trzeba będzie się zająć tymi śmieciami. To są odpady po poprzednich właścicielach, to są płyty karton gips, one już się nie nadają do niczego, w sensie się rozpadają. Nawet próbowaliśmy je poprzenosić wtedy do kontenerów, to jest pył. To, to że to teraz jest w takiej konsystencji, to, to tylko z tego względu, że nie jest ruszane, ale ruszysz i, i się rozpada. I mnóstwo kamieni i cegieł. Zarówno jedne, jak i drugie, czyli i kamienie, i cegły nam się przydadzą. Ale no trzeba to przenieść, trzeba to jakoś tam uporządkować, posortować, żeby to wszystko miało ręce i nogi. No i tyle, no co. Biorę się za ogarnianie, żeby taki fajny zagajniczek był i żeby to wszystko miało ręce i nogi. To tyle. Działam, działam, kochani, działa się. Nie mogę już doczekać, już mnie tam, mimo że, <coughs> że jeszcze mnie tam trzyma i gorączka, i, i ten kaszel obkichany, ale, ale już się nie mogę doczekać. Naprawdę w domu to, w domu to ludzie umierają. Ja nie lubię tak. Ja wolę działać. Działamy.
Dobra, chwilowa zmiana scenerii. E, pieski też przyczepione do orzecha. Teraz sobie tutaj kopią. No jestem, kurczę, przeziębiony, nie ma co, bo taki osłabiony jestem trochę, tych bel przerzuciłem i wysiada mnie. Jeszcze dużo zostało. Ech, kurde, nie sądziłem, że tyle tego mamy. Mieliśmy to ciąć piłą. E, jak wiecie, dostaliśmy jakiś tam czas temu od Wojtusia e, piłę. I później, chwilę później e, dostaliśmy, znaczy w zasadzie to Sylwia dostała od swojego taty e, piłę. Więc mamy dwie piły e, i mieliśmy to ciąć. Ale jest tutaj tyle gwoździ w tych, w tych belach, że po prostu mi szkoda i myślę, że, że damy sobie spokój. Ja to jakoś przegadam z Sylwią, ale myślę, że to, <clears throat> że to szkoda, szkoda piły, nie? Jak y, kładł nam tą stodołę ten, ten, ten fajny pan y, od terenówki, tam też na filmie jest, musi, musielibyście się cofnąć, żeby to zobaczyć. E, to też właśnie mówił, że bardzo dużo gwoździ, bardzo dużo, e, bardzo mocno łańcuch mu e, to tam nadwyrężyło w pile i że, że na przyszłość, żeby uważać. E, no i, i tak chyba, chyba to głupiego robota będzie, nie? Coś, coś z tego po prostu zrobimy, jakąś konstrukcję. Jest tutaj mnóstwo ślimaków, winniczków, e, a jak wiemy, one tu były pierwsze, więc skoro były tu pierwsze, to mają jakby w pewnym sensie prawo tutaj pozostania, więc może im zrobimy taki zagajnik malutki dla ślimaków. Pewnie część z Was od razu napisze, że będą zjadały nam te nasze plony i tak dalej, ale tam nie wiem, czy tą solą posypiemy, czy, czy cebulę posiejemy, jakoś tam są na pewno sposoby na te ślimaki, jakieś naturalne i na spokojnie. A ślimaków tutaj naprawdę było ogrom. Trzeba było tak uważać, żeby na, na żadnego nie wdepnąć. Jak tu była stodoła, to chodziliśmy tam za stodołę, e, wiadomo po co. To kurde, no ta wyprawa trwała pięć minut, nie? Tak krok po kroku. Więc może e, z tych bel zrobimy sobie, <coughs> przepraszam, jakiś domek w cudzysłowie dla, dla ślimaczków. A jeżeli nie, to jeszcze, jeszcze planujemy sobie wziąć e, albo nie wziąć, zobaczymy właśnie jeszcze, jak to rozegramy, e, kojec na raty. Taki porządny kojec, kojec. E, dla Zumy i Majki, ponieważ one bardzo dużo kopią, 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 co zresztą widzieliście wielokrotnie. Więc zrobilibyśmy sobie drugi otwór, drugi otwór w drzwiach garażowych, bo ja nie pomyślałem, ja zrobiłem ten otwór, a przecież to te drzwi są pierwsze do otwarcia, więc musiały być z drugiej strony i przy tej stronie byłby kojec wielki. Także one nie dość, że miałyby cały dom do latania, to jeszcze tutaj ten kojec. A jak skończymy ogrodzenie, to będą miały ogrodzenie, natomiast będą wypuszczane tylko wtedy, kiedy my jesteśmy, ponieważ one i tak, i tak zrobią chyba ten podkop. Zobaczcie, no, <coughs> one nic innego nie robią, tylko, tylko kopią. Takie hobby. Chociaż tam nie ma nic, nie, nie, nie wychodzą nowe kretowiska, ani nic. Cisza, spokój, a te ryją i ryją i o. I końca nie ma. Kochani, lecę sobie dysperbitem, może oblecę te stemple, muszę chwilę odpocząć. E, no, cienka dupa dzisiaj jestem, no. Co tu dużo gadać, zmęczony taki, taki wypluty jestem i o. Także o, biorę się za stempelki i, i tyle, nie? Taki dzisiaj mogę być, wiecie, trochę aby do oglądania z góry, przepraszam, nie? <laughs> Dobra, to lecę działać. Lecisz, Malina.
Lecę malina. Adrian kazał mi się ładnie przywitać.
Na tle kosza, także dobrze jest. <laughs>
Więc się ładnie witam.
No.
Troszkę dzisiaj wieje, jest chłodniej niż wczoraj, bo wczoraj to było tak cudownie, że ja tu do godziny dwudziestej biegałam w samej bluzce, działałam sobie na zewnątrz i było przecudownie. No dzisiaj już tak cudownie nie jest, ale będzie jutro, pojutrze i popojutrze.
No, no dobra, co bierzemy się?
Tak, bierzemy się za te wstępny plan, to są te bele, które Adrian już zaczął dzisiaj robić, bo widzę, że tam pięknie ułożone.
Wstępny plan.
Także ogarniamy te, które są ładne, one idą tam, nie?
Tak.
A te, które będą do pocięcia, do drewutni, no to tu zostaną, tak?
No, mm, nie, wszystko chyba, co?
Czy też je tam przerzucamy?
Już żebyśmy robili tą działkę już tak, tą taką ładną, ładną, nie?
Wszystko? Dobra.
No dobra, to bierzemy się.
Ładno, ładno. Jeszcze, jeszcze się pochwalę. Zobaczcie, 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 jak kupeczka, jaka malutka już.
No, gałązek.
Po prawej stronie drewno, które prawdopodobnie odłożymy do drewutni, potniemy na mniejsze kawałki, bo to są <clears throat> wielkie konary, także będą na opał na przyszły sezon. A po środeczku pójdzie w ruch rozdrabniarka, bo to są gałązki już przygotowane, także nie ma tam tych bocznych gałązek, które przeszkadzały temu, żeby włożyć.
Tak. I przy, i przy okazji nagramy sobie, natestujemy test tej rozdrabniarki. Także będziemy mieli e, no, materiał, nie? Do, do zabawy i do testów.
W ogóle jeszcze jedną rzecz bym chciała powiedzieć, bo nie wiem, czy zauważyliście i nie wiem, czy Adrian o tym mówił, ale zobaczcie, że nie ma Tosieńki.
Tak, nie ma Tosi.
Nie ma Tosi.
Może odejdźmy, bo, bo ten pies nam tutaj szczeka. No, opowiadaj, opowiadaj.
Nie ma Tosi. Tosia y, dochodzi do siebie y, w domku Adriana.
Tak.
Adrian był chory, także siedział z Tosią. Ja sobie tu byłam z dziewczynami. Y, Tosia przeszła zabieg sterylizacji, także jak wróci, to będzie mogła sobie brykać po podwórku z kawalerami, którzy tu ciągle przychodzą i ją odwiedzają.
Nie.
Przy okazji bardzo serdecznie dziękujemy za wsparcie pani, która
Która nas wsparła, ale prosiła, żeby nie mówić, więc bardzo dziękujemy.
tak, prosiła, żeby nie mówić imienia, nazwiska, także mm,
Dołożyła dużą cegiełkę do tego zabiegu.
bardzo serdecznie dziękujemy. Także
No, a Tosia pod kroplówkami i tak dalej, na lekach, naprawdę dobrą klinikę żeśmy wybrali. To prima sorcik.
już, już drze jadaczkę powolutku, także dochodzi do siebie.
Tak, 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 tak. Jest, że jabłka. No dobra, bierzemy się za robotę, nie ma co.
Tak, bierzemy się za robotę.
Działamy.
Dobra, jesteśmy. Skończył nam się niestety czas antenowy na tym drugim telefonie, więc nie wiem, do jakiego momentu przyspieszone tempo złapało, ale już mamy w miarę posprzątane. Eee,
Wszystko boli.
no boli, boli, ale dużo tego, naprawdę tego, tego drzewa, drzewa, drewna, drewna.
Drewna, a niektóre kłody to były tak ciężkie.
No, a zobaczcie, ile się okazało, że ile tego gruzu jest. Jakoś się nie wydawało. Kurde, ale ciężko jest złapać na tym. No około metr dwadzieścia jest wysokości, nie? Chociaż kamera tak tego nie pokazuje. Idziemy tam pokazać te, te kłody.
Mhm. No tu jeszcze została taka drobnica, ale to ja już sobie na spokojnie.
Tak, ja wiem, ty lubisz takie, takie rzeczy. To, to jest to, o czym mówiłem, że zobaczcie, to już żadnej struktury nie ma, bo mówiłem, że wiesz, że to już się rozpada, nie?
Karton gips, nie?
Że nawet jakbyśmy chcieli to w całości posprzątać, to jak wtedy do przoku próbowaliśmy to wywieźć, to już ledwo, ledwo. Ogrom, naprawdę ogrom. Kurde, fajnie byłoby to coś z tym jakoś sensownie zrobić, no bo, bo jest tego dużo. Te okrągłe sobie wykorzystamy jako stemple nasze do ogrodzenia, a cała reszta, no to no coś, coś by wypadało. No nie ma zainteresowania w ogóle żadnego na O L X-ie, yy, ale faktycznie zdjęcia były też były do dupy zrobione, no ale
No i to wszystko leżało tak pomiędzy tym gruzem, pomiędzy tymi gałązkami, nie było tego widać. Teraz bardziej widać, ile tego jest, nie?
tak, i długie przede wszystkim, a tam nie było też tego pokazanego. Nie wiem, spróbuję może <coughs> pójść to na fejsie, na jakichś grupach, może na naszym tej lokalnym fejsiku, ale jest tego sporo. Szkoda to e, w cudzysłowie dawać tak na, na opał, opał. E, no, no kurde, no zobaczcie na to, nie? No jest ca- Spokój! Jest całkiem, całkiem ładna. Dobra. Maja, Zuma! Co teraz robimy?
Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. Może liście przerzucimy do kompostownika, te, które pograbiłam.
Czyli ta mała kupeczka na środku.
Tak, tu na razie i te stąd przerzucimy może w jedno miejsce.
Też do kompostownika, gdzieś tam w, w te rejony.
Dobra.
Coś z tymi gałązkami musimy zrobić, bo, bo to też tak, no ogólnie ogarniamy, nie? Tą część działki już ogarniamy tak do, tak na coś glancuś, żeby była ładna, piękna i, i reprezentatywna, żeby ta trawka, nie trawka, chociaż my planujemy bardziej kamienie. E, trochę wyrównamy to, ten grunt, bo to wszystko ściąga na, na tą działkę rolną, a tak żeby to w miarę jakiś taki bardzo, no spadek jest niesamowity.
Widać, że jest spadek.
A tu chodzi o to, żeby troszeczkę podrównać tą, tą działkę. Nie, niekoniecznie usunąć spadek, bo spadek na stronę rolną nam bardzo odpowiada, na te nasze plony, nazwijmy to, przyszłe, ale nie aż tak, nie? Bo tutaj to aż drastycznie, to wygląda jak skocznia narciarska. Oh. No dobra, zrobimy sobie cięcie, pomyślimy może co, co dalej działamy.
No ogarniamy to, co się da dzisiaj. Już się zaczyna robić
Nie będzie niestety przyspieszonego tempa już, bo, bo nie mamy już czym nagrywać. Ten drugi telefon już się cały zapełnił. Więc Zuma Majka!
Zuma! Majka ma fajny szczek. <laughs>
No, także chwilowe cięcie i, i widzimy się niebawem.
No.
No to zakończyliśmy już te sprzątanie. Nie skończyliśmy go, po prostu już mamy dosyć. I z racji tego, że czekamy na zmrok, bo mamy jeszcze jeden dzisiaj pomysł. Można powiedzieć, że pomysł na odcinek kolejny, który dzisiaj się pojawi, od razu jeden musimy, tak.
I który musimy zrealizować, ale to wytłumaczymy później, jak już sobie tu porobimy.
Tak, więc...
Adrian trzyma reklamówkę, kolejna, o, odwrotnie trzymasz, także nie ma lokowania produktu. Jest lokowanie produktu. Tada!
A, mówimy o Lewiatanie?
<laughs>
Nie, to, to przypadek, nie, żeby nie było, bo ostatnio była Biedronka i też coś napisał chyba tak, że nie, nie, wolimy Lidla.
Tak, <laughs> kryptoreklama.
<laughs> Nie, żartuję, wszystko jedno. E, tam gdzie taniej, tam gdzie lepsze promki akurat są. E, co, idziemy, posiejemy sobie te pomidory, które mamy. E, ja powiedziałem dzisiaj, że nic nie wzeszło, jednak wzeszło, jednak jakieś tam pierwsze koniuszki już są, także fajnie.
Mamy nadzieję, że to już są listki pomidorów.
Tak, no tak mi się wydaje, że to będzie to. Ale poczekamy jeszcze kilka dni, zanim tak pokażemy, pokażemy i no i tyle, bierzemy się za robotę. Skończymy akurat te pomidorki i będziemy mogli nagrywać właśnie kolejny, tylko musi być ciemno w miarę.
Tak patrzę teraz na tą stertę, jaka ona jest ogromna.
Papa, kiciuś.
Tak, ciciuś.
Cicioleko. Kolejne wieże, wieże obserwacyjne. Cićka.
<laughs> Na samym środku.
No, tak. Jak to koty. Koty są kochane.
Nie, jak ja tęsknię za Tosiulką, jak to jest w ogóle dziwnie bez niej.
Już niedługo. Tak, bez darcia japy.
Normalnie wczoraj, przedwczoraj byłyśmy tu z dziewczynami, same dziewczyny wróciły z dworu.
No.
Pierwsze co, to obchód wszystkich pomieszczeń w domu, gdzie jest Tosia.
Gdzie jest Tosia? A, Tośka się kuruje.
No.
Dobra, <clears throat> idziemy.
Idziemy sadzić.
Tak, siać pomidorki. No, opowiadaj, Malina.
Tu wszędzie są pomidorki.
Tak.
Najróżniejsze.
Trzy odmiany, bo, bo akurat na trzy odmiany nam się wysiało, a gdzie, jakie to tam, wszystko jedno, będziemy,
Się okaże, jak wyrosną. <laughs>
tak, będziemy mieli niespodziankę.
I będą owoce. Także pomidorku, a ile pikowania będzie?
Będzie zabawy.
O, dobra, kochani, będziemy się żegnać, a chociaż to na dzień dzisiejszy nie jest koniec. Jeszcze będzie jeden e, pewnie krótszy odcinek, e, taki trochę po ciemku, ale zobaczycie. No zobaczymy, może będzie właśnie jasno. Także kochani, dziękujemy Wam, że jesteście z nami. Wszystkiego dobrego Wam życzymy. Zdrówka przede wszystkim.
Przede wszystkim zdrówka. Adrian po dzisiejszym dniu pewnie się rozchoruje jeszcze bardziej.
Pewnie ta będzie dobrze. Kiciuś idzie.
Idzie ciciuś.
Czekaj. Cześć! Cześć, kochany.
Tosi szuka.
Dzień dobry. Ja do Tosi.
Tak, to jest funfel Tosi bawi.
Tak, bawi.
Także kotek przychodzi codziennie.
On się z nią nie chce bawić, on chce z nią...
On się z nią bawił.
No, no. No dobra, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Dziękujemy za to, że jesteście, za wasze wsparcie, komentarze, lajki, dobre rady. Za wszystko, za, za to, że po prostu jesteście.
I jedno, o co możemy prosić, to u, o udostępnienie.
No, bardzo byśmy poprosili. Trzymajcie się i do zobaczonka.
Dobrej nocy.
Dobranoc, hejka.